Dzień dobry, tu Kamil Bart, spółki Mercator na 17 maja, poniedziałek 2021 rok. Na wykresie miesięcznym kurs będzie wzrastał na 294 zł. Wskaźniki będą dążyć do obszaru wykupienia. Na wykresie tygodniowym na Mercatorze wskaźniki na 200 wyprzedane są. Będzie wzrost na 298 zł. Akumulacja trwa. Na wykresie dziennym akumulacja trwa na 288 zł, 290 zł będzie wzrastać i na 318. Wskaźniki wyprzedane na wykresie dziennym. Na 288 będzie wzrastać kurs Mercatora. Na wykresie 6-godzinnym 277 zł kurs będzie wzrastał. Wskaźniki dążą do obszaru wykupienia. Wskaźniki dążą do obszaru. ADX blisko sygnału kupna. Na wykresie godzinnym, na Mercatorze, co jest? No 277 zł będzie wzrost. Wskaźniki dążą do obszaru wykupienia. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.